No, w końcu jakaś normalna letnia pogoda. A nie deszcz i zimno. Kurna. Olej, dobra. Najwyżej do Jonkowa jeszcze podjadę do C P N. Nie chce mi się teraz tutaj chodzić, szukać <clears throat> baniek, nie baniek. Jak ja jestem elegancko ubrany. Jadę szybki, szybki wyjazd tam i z powrotem. Portfel jest. Co tu jest? Mało się coś? Chyba nie. Także jedziemy. Także tak o. Jeszcze jeszcze jakiś deszcz ma popadywać w południe. Zobaczymy, jak to będzie. I może dzisiaj będzie gość. Się zapowiedział w końcu. Także zobaczymy, jak ten dzień się rozwinie. Z góry, jak ja to mówię, zawsze lepiej widać. Tu jeszcze jakiś styropian pozostał. Tak to wygląda stryszek. Krzt. Tu już jest prąd wyprowadzony. Tam jest kanaliza wyprowadzona w rogu, pod łazien- nad łazienką. Tam będą łazienka.
Trzeba się wziąć do roboty. Ojku, są plany. Będę robił tą część. Zacznę od podłogi. O, szkoda, że to tutaj jest taka nieduża wysokość. Ale to nic, trudno, coś za coś. Są plusy i minusy. Tych starych belek nie będę ruszał. One już zostaną tak jak są. I daję nową konstrukcję pod podłogę. Z belek. Tak, będę opierał się na, na murze. Tak samo z drugiej strony. I z tej strony. I daję belki nowe. dziesięć na dwadzieścia. I tu będzie pięć metrów, a tu jest cztery metry. Czyli pięć na dwadzieścia na, na pięć metrów. I teraz sobie rozmierzę, ile tych belek mi będzie potrzeba. Trzeba tu ostrożnie chodzić, bo tu jest tylko regips i wełna, żeby się raptownie nie znaleźć na dole. Tak, wyszło mi tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tam gdzieś yy, zakończająca będzie siedem. Czyli siedem belek takich trzeba mi kupić. siedem. Czyli siedem pięciometrowych, siedem czterometrowych z lekkim zapasem. Jakieś siedemset złotych. Nie no, tysiąc. Wiem, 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 jest trak, ale nie mam materiału, żeby na traku wy, wy, wytrzeć. Dobra. No i czas leci, już mamy, która to? O Jezu, siedemnasta. Także tak, ja już belki zamówiłem w tartaku. Belki będą w czwartek. czternaście beleczek zamówione. Jutro będę prawdopodobnie w mieście, to zamówię, bo w mieście jest desła, deska podłogowa, pióro wpust. Ktoś jedzie, muszę schować kamerkę. Pióropust, deska w pióropust.
I co? Nie, nie wiem, jeszcze muszę pomierzyć, ile metrów kwadratowych tam wyjdzie, ale niedużo. Tam cztery na cztery szesnaście plus pięć na pięć dwadzieścia pięć. Jakieś pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Nie, nawet nie całe. Yy, <clears throat> natomiast ja muszę przyszykować traktor z glebogryzarką, gdyż jutro, od jutra jesteśmy dogadani, jutro wjeżdżamy na budowę z trawnikiem. Dzisiaj tam ładowarka yy, trochę rozwoziła tej ziemi, ale deszcz ich yy, pogonił. Także jutro będzie dalej kontynuowała rozwożenie ziemi. Yy, jutro Gowcio przyjeżdża, także będziemy równać i zakładać trawnik. Ja wykręcę, yy, teraz podjadę do domu, wykręcę tą, tą traktorkiem, żeby jutro była gotowa na wyjazd, żeby jutro nie trzeba było z rana latać. Wstać rano i dzida. Nie chce mi się tam zajeżdżać, zobaczyć jak to wygląda. Deska yy, podłogowa będzie grubości dwa osiem albo dwa dziewięć milimetra, no tfu, centymetra. Czyli dosyć gruba, a rozpiętość między belkami siedemdziesiąt centymetrów robię. Powinno wystarczyć. Żadnej płyty O S B nic nie daje, bo płyta O S B to jak teraz jak złoto. Na gotowo deska, pióro wpust na wkręty do belek i tyle. Ma to wytrzymać. A nie wiem, czy wam mówiłem, byłem dzisiaj w sklepie, pozamówione filtry i tak dalej. Nie przyjechało, wiecie? Musiałem domówić się jeszcze raz. Także Sparczek na razie musi poczekać. Domówiłem szczęki od razu, nie? Z nowym bębnem. Taki plus, że jutro przyjedzie wszystko jedną paczką. Dobra. O Jezu. Dobra, ja się odwrócę, <clears throat> żeby tylko rano wstać, odpalić i pojechać.
Ale zadzwonię jeszcze do gofra. W ogóle ciekawe, czy nam potrzebna jest ta glebogryzarka. Mi się wydaje, że potrzebna. Ale zadzwonię się. Dopytam.
Halo?
Ty siema.
No siema.
Słuchaj, bo tam jak byłem u tego Irka, to on tam, wiesz, równał już tu ten trawnik, ale ja, ja tak zastanawiam się, bo on to trochę przygniata tą ziemię, nie?
No. No.
Czy, bo chcę przyszykować traktor, ale nie wiem, może wziąć glebogryzarkę? Zawsze tam można rozpiąć. Może ją trzeba by było podnieść, żeby ona delikatnie może zmieliła tą ziemię z wierzchu.
Ja ci powiem, wiesz co, jak już chcesz glebogryzarkę brać, to wziąć do sześćdziesiątki.
No.
Bo tam są jednak większe te zęby i niech ona tam sobie wtedy wierzchem, dajmy na to, jedzie. Bo tej tu masz e, za delikatne te zęby i my zaraz, kurwa, będzie jeden przejazd i połowę zębów połamiemy. Nie ma sensu. Tu jest za duże, kurwa, gruzowisko. Ja ci powiem, jest za szkoda maszyny.
Ale mi chodzi nie przypierdzielaj tą ziemię, tylko samą wierzchnię ziemię tam, gdzie jest tylko te posypane czarną ziemią.
Ale to mimo wszystko, kurwa, ja bym to rozgarnął, rozgarnął i, i chuj wyjebane tam ją w dupie, tam ja wcale nie brał tej glebogryzarki. Za szkoda tej jest maszyny, ja bym tam nie brał.
Dobra, to odpinam.
No, ale to ziemię rozwozi?
No, jak byłem wcześniej, jak jeszcze padał deszcz, to tak, ale mówili, że, że kończą, bo deszcz pada, nie? Tak, tak, on już tam zaczął rozwozić tą ziemię tutaj, gdzie jak wjeżdżasz, to po prawej stronie.
Aha. Kurwa, to zaraz, no dobra, no dobra, to ja, to co jutro, na którą tam, na rano gdzieś, na dziewiąta?
No, nie, no ósma, dziewiąta, o ósmej to tam, żeby być już. Oni od szóstej dymają.
Aha. No dobra. No dobra, to ja będę rano wstaję, jadę.
No, wstawaj rano, wstawaj. Słyszałem, że dogadałeś się z naszym kolegą.
Gadałem tam z nim, kurwa, tam jęczał, kurwa, bo tamto on się boi, to nie mówię, to dzwoń, człowieku, kurwa, przecież ty miałeś tam jechać z nim, ja mówię, i dzwoń do niego, do Łukasza, mówię, co, co, co ja ci tam mogę powiedzieć. Gadałem, gadałem.
Ale to on dzwonił do ciebie.
On dzwonił, on dzwonił.
Dobra, dobra, to do jutra jakby coś.
No, no. Ale co, tylko rozwozi i tam nic nie, nie równają, nie grabią, czy coś oni tam jeszcze robią?
Nie, grabić nie, nie, nie. Drogę już zrównał tam, oni wiesz, oni zaraz będą kończyć, kuźwa.
Aha.
Żwirek już obsypany dookoła chyba.
Podjazd skończony. Oni, oni chyba już skończą. Oni muszą tylko rozwozić ziemię, rozwieźć ziemię i zakończyć. Yy, tu już krawężniki obstawione po prawej stronie od bramy do chałupy. Tylko tam kawałek został właśnie na jeżdżenie. I obsypać chyba tym tłuczenkiem, który już jest, kupa i tyle.
O. No i kuk, no dobra, to ja rano jestem. Coś tam będziemy działać.
Dobra, nara. Dobra. Rozpinam dziada. No i dobra. Sam traktorek, jutro gofer przywiezie taką równiareczkę do tego. Traktorek gotowy. Tu cały czas mi się przesuwa na bok.
Dobra, można powiedzieć ostatnie wejście na dzisiejszy dzień. <clears throat> Dużo, dużo zostało zrobione, dużo jeszcze zostanie zrobione. Ale to już, że tak powiem, pozostawię to tylko i wyłącznie dla siebie. O, jak ładnie leci. Poczekajcie, aż zrobię zdjęcie. Nie mam telefonu do, do siebie <coughs> przy sobie. <coughs> Bym zobaczył, pewnie zapierdziela gdzieś z Frankfurtu do Pekinu. Bo to tra- taka trasa wschód-zachód. O, już. Przestał pryskać. Yy, także tak, jeżeli ktoś czuje się, że tak powiem, zmuszony do oglądania moich treści, to zwalniam z tej odpowiedzialności i z tego przymusu. Kto nie chce, niech nie ogląda. Absolutnie. I tyle to mam do powiedzenia. Dziś się dzień kończy dla mnie pomału. Jeszcze dużo obowiązków, że tak powiem, domowych. Jutro robimy wyjazd na budowę trawnika. Na budowę. Będzie gofer. Pawła dzisiaj nie było, miał być Paweł, Pawła dzisiaj nie ma. Nieważne. Ma być jutro. Kubotka jutro startuje. I oby jak najczęściej na usługi jeździła. Po to ona została w sumie kupiona. No i szykuje się, szykują się następne roboty, nie? Także widzicie, jak to wygląda. Nie zawsze jest czas na wszystko. Jak to się mówi, zaraz, zaraz, nie wszystko naraz. Dobra, nie przedłużając. Trzymajcie się do jutra.